Everywhere the Vikings ever traveled. These beasts are a threat to all of our lands.
I have to kill you. I will because I'm a Viking. Hear that? I'm a Viking! It's okay. I won't hurt you.
They've killed hundreds of us!
And we've killed thousands of them! Toothless, no! He's a friend. You all need to see this.
I'm not one of them.
A więc powrócił smok. Ten sam, którego wszyscy kochali, tym razem w wersji aktorskiej. Jak wytresować smoka to reboot, remake albo reanimacja. Jak zwał, tak zwał. Ale końcowy efekt przypomina raczej próbę tresury widza niż smoka. Mamy nowego czkawkę, wygląda, jakby był wzięty z castingu na influencera fitnessu, który zagubił się w średniowieczu. Bezzębny też wrócił, tylko że teraz CGI sprawia, że bardziej przypomina maskotkę sklepu zoologicznego niż majestatycznego smoka. Serio, brakuje tylko sceny, w której robi unboxing karmy dla smoków i mówi: zostaw łapkę w górę. Fabuła? Znów smok, znów chłopiec, znów musimy być razem w harmonii, ale z konfliktem w trzecim akcie. Wszystko pięknie, tylko że my już to widzieliśmy i to dokładnie tak samo, tylko że w wersji animowanej. Jedyna różnica to to, że teraz jest głośniej, szybciej i bardziej instagramowo. Jakie są emocje? Plastikowe, jak smocza łuska wydrukowana na drukarce 3D. Dla kogo jest ten film? Dla młodszych dzieci? Może i tak, ale dla fanów oryginału to tak jakby dać komuś Lego, a potem wręczyć mu puzzle z dinozaurami i powiedzieć: to prawie to samo. Czy da się to obejrzeć? No jasne, ale nie oczekujcie nostalgii ani świeżości. To bardziej taki odgrzewany kotlet z dymem, smoczym ogniem i obowiązkowym morałem o przyjaźni. Smoka może i da się wytresować, ale widza, który pamięta oryginał z 2010 roku, już nie będzie tak łatwo.